Ale nie ja.
Nie, ciebie nie, ale to ciebie nie, a się pchasz w kamerę, ty. Nie, nie. Grzesiu chciał zobaczyć, jak znacznik działa, więc mu włączyłem. Ej, Grzesiu, naciskasz mi. Więc włączyłem mu znacznik. Komputer nam płacze, że przed chwilą informował nas, że nie widzi prędkości. O. I tutaj siejemy takimi resztkami. Mam Invigora, mam tutaj też perlę i resztki z zeszłego roku. To jest taki miszmasz. Ogólnie działka jedna z chyba najcięższa u nas w gospodarstwie. Żyzna, ale taka nie do końca lubiana przez rzepak, albo inaczej, rzepak nie do końca lubi takiego pola. O, awaria czujnika prędkości. O, także zaraz wam wyjdę, zresztą pokażę, jak to wygląda na polu. Pokażę wam, jak to wygląda, bo to nie wygląda za szałowo. Tu mamy taki, jak to Wojtek lubi mówić, kit. Nie ziemia, a kit. Zobaczcie, takie bryły, to się wszystko klei. O, można śmiało kulki robić. Ale i tak powiem wam, wygląda, ja wiem, że powiecie, że wygląda to źle. Uważam, że i tak wygląda to naprawdę przyzwoicie. Uprawa jak tutaj wyglądała, to dwa razy talerzówka i brony, żeby trochę to przeschło. Nic się nie lepi do kół i tak dalej, więc jest fajnie. Teraz zobaczcie, dwa razy talerzówka i brony. Oczywiście mamy bardzo dużo wilgoci, jest mokro i tak dalej, więc to nie jest może jakoś super adekwatne. Natomiast, o, słyszeliście chyba nawet, jak chlupnęło. Czekajcie. Mam nadzieję, że było słychać. Zobaczymy jeszcze, czy widać nasionka rzepaku w tym dziadostwie, w tym syfie. O, jest. Stosunkowo płytko sieje. Aż nie myślałem, że znajdę tak szybko. Te samosiewy mnie irytują, chociaż o, tu jest. No sieje bardzo płytko. Jutro ma przyjść jakiś deszcz, zresztą na tej wilgoci tu jest opór. Co prawda jak przesuszę za mocno tą wierzchnią warstwę, no to nic mi po tej wilgoci, która jest dalej, skoro te nasionka nie będą wilgotnym zasianym, ale dwa nasionka znalazłem w takim dosyć płytko, ale przykryte glebą, no to jest chyba najważniejsze. A i teraz pytanie, co oszukuje? Czy ciągnik robi trochę nakład, czy znacznik jest ciut za daleko ustawiony? Ale ogólnie fajna, prościutka linia. No i tak faktycznie ze 3-4 cm ciągnik musiałby w prawo iść, ze 3 może, no. Teraz pytanie właśnie, co było dobrze ustawione? Co jest dobrze ustawione? A to zobaczymy po wschodach. Czy nie będzie żadnych mijaków i tak dalej, bo normalnie jadąc ręcznie, no skręciłbym trochę kołami w prawo, żeby idealnie po linii jechać.
Dokończamy to pole, które zaczęliśmy ostatnio w deszczu. Nie, w sumie w deszczu przerwaliśmy. Zaczęliśmy, jak nie padał deszcz. Teraz już idzie fajnie, ja jeszcze pobronowałem dzisiaj w ciągu dnia, potem teraz przyjechałem i też jakieś gdzieś tam gdzieniegdzie delikatne kolejny były. Jasiu zasuwa, a Maciek jutro z rana przyjedzie i zasiejemy poletka. No będziemy siali poletka tym, bo nie będę ukrywał, jest wygodniej <clears throat> czyścić tutaj skrzynię, aniżeli dużą skrzynię Rapida, tym bardziej, no, że mamy może ile? 8 odmian? Nie wiem, 6 na pewno i chyba dwie miały jeszcze dojechać, albo jedna. Więc no jakoś tak to wychodzi. I tak jak mówiłem, ja mam tu ciągnik jeszcze z bronami stać, także będziemy mieli porównanie, chociaż nie wiem, czy to można takim tam porównaniem nazwać. Był pomysł, żeby na jednym polu zasiać Tempo i na drugim, no, na jednym polu i Tempo, i Rapidem. No niestety warunki są jakie są. Ja łapałem też, jeżeli była możliwość siewu, to siałem, więc sobie to odpuściliśmy. No mam 20, będzie 20 hektarów zasiane Tempo i jest 25 zasiane Rapidem. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wszystkie działki można porównać, bo mam tu na dwóch działkach, ale no mam takie dwie działki, które myślę, że prawie jeden do jeden można porównać. I zobaczymy, co to tam z tego wyjdzie. No i zaczynamy zabawę z ostatnim polem i z poletkami. Teraz wam trochę więcej powiem o nawozie. To niech najpierw uceluję. Dobra. Dobra. Ciabarach. Mamy 7 odmian poletkowych plus ósmą moją, że tak powiem, którą będziemy obsiewali dookoła całe pole. No tak zawsze Maciek na początku robi, obsiewa całe pole dookoła i wtedy dopiero jakby sieje normalnie resztę, tak jak się należy, że tak powiem. O, zapach ma specyficzny ten nawóz. No i siejemy ostatnie pole z rzepakiem, pole, na którym mają być poletka. Maciek najpierw obsiał dookoła, a teraz obsiewa tutaj taki klin. Zobaczcie, niby fajnie sucho, a miejscami, gdzie cięższa gleba, No, mamy coś takiego, nie? Także na pewno nie są to idealne warunki do zakładania poletek, do sprawdzania, aczkolwiek z drugiej strony może wręcz przeciwnie, może to są najlepsze z możliwych dla nas rolników warunki, no bo no każdy by chciał, żeby poletka były zasiane w idealnych właśnie warunkach, kiedy jest wszystko dobrze, wszystko super, ale mamy też takie lata jak ten rok, gdzie no nie jest wszystko dobrze, wszystko super, a też rzepak siejemy. No i fajnie, żeby odmiany, które wybieramy, też sprawdziły się w takich mniej komfortowych, że tak to nazwę, warunkach. I więc myślę, że to z korzyścią dla nas wszystkich, może z mniej dla samego hodowcy. Chociaż to też dla nich jest doświadczenie, no bo też dowiedzą się, jak ich odmiany reagują właśnie w takich trochę późniejszych siewach, w siewach w taką nieidealną glebę, no bo ona, gdzie jest lżejsza, no to widzicie, fajnie się gdzieś tam jeszcze te rowki, gdzie szła redlica, są przysypane, ale tak jak widzieliście wcześniej, są miejsca, gdzie te rowki, tak jak tutaj, są odkryte. Wiadomo, że może bym siał innym siewnikiem, to by tego nie było, no ale mamy takie warunki, jakie mamy, więc tutaj nie ma nad czym dyskutować. Jeżeli chodzi o nawóz, to był to nawóz Mykosol 820 z firmy FCA. Tutaj mamy w składzie, jak możecie się domyślić, 8% fosforu, a dokładnie pięciotlenku fosforu rozpuszczalnego w roztworze cytrynianu amonu. Nawet mam tu ściągę, więc wam to będę czytał. W alkalicznym roztworze cytrynianu amonu. 20% tlenku potasu rozpuszczalnego w wodzie na bazie formy siarczanowej. 5% trójtlenku siarki, 16 tlenku wapnia i 4 tlenku magnezu. A dodatkowo mamy jeszcze mikroorganizmy, dlatego zależało nam na tym, żeby nawóz poszedł bezpośrednio w glebę albo po aplikacji został od razu wymieszany. Na tu w tej sytuacji aplikujemy siewnikiem bezpośrednio w glebę, bo mamy tutaj bacillusy, trichodermę i coniotrium. Dawno łacinę miałem na studiach, ale już nie pamiętam, jak to się wymawiało. I to wszystkiego jest 2,10 do 9, jeżeli chodzi o ilości. No i zobaczymy. Mam też na innym polu porównanie częściowo wysiany właśnie ten nawóz, ten Mykosol, a częściowo PK, który siałem. Też będę mógł zobaczyć mniej więcej. Muszę jeszcze pogadać z Jaśkiem, który siał, gdzie to tak dokładnie, albo chociaż mniej więcej było, jeden nawóz, a gdzie drugi, żeby móc sobie różnicę znaleźć. Ale jakieś tam porównanie też będzie. Tak jak widzicie, mamy takie miejsca tam, czy przy tej stodole, no niestety mokre. Zresztą na tym polu też mamy takie mokre miejsca, które będziemy musieli mijać. No taki urok tego roku, no po prostu taki urok tego roku. Ogólnie tutaj działka fajna, zasobna. Tego nawozu idzie 200 kg. 200 kg na hektar. Obsadę, jaką robimy, to jest 45 roślin i też Wam zaraz pokażę odmiany, jakie siejemy. No, pomysł jest taki, żeby zorganizować tutaj dni pola właśnie z firmą RAK i z firmą FCA. Takie tam, no nie wiem, jak to nazwać dokładnie, jak to będzie nazwane, ale takie dni pola rzepaczane, gdzie będzie przedstawiona cała agrotechnika, całe nawożenie, cała ochrona. Nie, że tylko przyjedziecie, zobaczycie odmiany, tylko osoby, które będą chciały czegoś się więcej dowiedzieć, no to będą mogły no, zweryfikować, porównać może swoje nawożenie do nawożenia, które tutaj robimy i zobaczyć, jak przy tej konkretnej agrotechnice, w tych konkretnych warunkach, przy tym terminie siewu te odmiany wyglądają i jak później będą plonowały. Miejmy nadzieję, że zima nie będzie jakaś surowa i wszystkie odmiany nam przezimują, że będziemy mogli wiosną się tutaj spotkać, zobaczyć na organizmie żywym, jak to wszystko wygląda, porozmawiać, może porównać sobie agrotechnikę, ochronę, to co zrobiliśmy, tak żeby wzajemnie gdzieś tam się na bazie z własnych doświadczeń uczyć i popełniać jak najmniej błędów na przyszłość. Dobra. I lecimy z poletkami. Pierwszy idzie Ceos. Tu mamy ostatni przejazd zaznaczony taką tam, powiedzmy, moją odmianą, a tu już od tej strony lecimy z poletkami. Bodajże po 6 przejazdów. Jak dobrze pamiętam i dobrze policzyłem. Zaraz wam pokażę, jakie mamy tu jeszcze odmiany. Mamy tak. To jest jakaś zakodowana. Mamy jeszcze tak Trezora. Trezor. Humboldt. Ozon. Po 3. Raz, dwa, trzy. Poznan. Poznań. Poznan. I Blackmoon. Raz, dwa, trzy. Trezor, cztery, pięć, sześć. A coś, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. A, no i ta zakodowana plus co? Co my tam patrzyliśmy? A, plus Ceos. Także zobaczymy, co to tam nam wyjdzie z tego. Dobra, poletka mamy praktycznie zasiane i po kolei. Ceos, 6 przejazdów.
Wiatr wieje. Chmury ma jakieś przygonić, jakąś burzę. Ozon. O, takie mamy na polach rzeczy też niestety. Trezor. Humboldt. Poznan. Kurde, powiem wam, że miękko na polu jak diabli. Black Moon. I tu mam jakąś odmianę zakodowaną. BNK 2901. Słuchajcie, tu uprawa wyglądała tak. Intensywnie bardzo, bo najpierw talerzówka po ściernisku, następnie kultus, następnie spawmet i dwa razy brony, żeby tą glebę przesuszyć. I wiecie co? Ja chodzę i zobaczcie, jaka ta gleba w dalszym ciągu jest. Gdybym tu stosował jakieś różne preparaty, bym powiedział, że pulchna od tych preparatów, od tej mikrobiologii, a ona jest po prostu mokra. O. Pomimo tylu przejazdów, w dalszym ciągu jest po prostu od tej wilgoci pulchno. Nie patrzcie na moje dziurawe buty, bo to były buty górskie, a jak już w górach przestały spełniać swoją rolę, to poszły na co dzień. No i dobra, jadę Maćkowi po busa, on chce zatankować i zaraz jechać dalej siać, także poletka mamy zasiane. I teraz aby wschody. Ogólnie dobrze to wygląda mimo wszystko, chociaż o, są takie miejsca jak tu, gdzie redlica rolki nie docisnęły i rzepak jest widoczny, nieprzykryty. Na wprost z drzew taka jedna ścieżka, półtorej będzie bez nawozu.
Tu przy klinie, o. Słuchajcie, klin zaraz.
No jest taki klin, no tak patrzę na wprost tych, no pomiędzy drzewami, między tą topolą a tą wierzbą małą. No praktycznie między innymi idealnie na środku. Zobaczymy. Będziemy mieli porównanie z nawozem i bez.